Cześć, ja nazywam się Ola Kunysz i w moim Dev szesnaście Challenge pokażę Ci proces T D D, czyli jak zacząć pisać testy przed kodem produkcyjnym. szesnaście linijek to nie jest dużo, zwłaszcza w Javie, ale wykorzystam je dobrze na testy i na kod produkcyjny. Testów pewnie będzie trochę więcej. Zaczynamy. O co chodzi w T D D, w Test Driven Development? To jest taki proces, w którym chodzi o to, że piszemy testy przed kodem i żaden kod produkcyjny nie może powstać, e, jeśli nie ma testów na, to, na tę funkcjonalność. I to wydaje się proste, ale to nie jest łatwe, bo trzeba się z tym po prostu oswoić, bo my od razu uciekamy w implementację zamiast, e, iść metodą małych kroków. A te małe kroki to są trzy fazy: red, green i refactor. Red, w której psujemy wszystko, czyli piszemy testy czerwone, które nie przechodzą. E, green, czyli zazielenianie tych testów, czyli dopisywanie właściwej implementacji i wreszcie refactor, gdzie upiększamy. I ja dzisiaj na warsztat biorę String Calculator Kata, czyli takie kata, które napisał Roy Osherove na swojej stronie. Kata to jest po prostu taki bardzo prosty problem do rozwiązania i właśnie ten String Calculator jest, y, super prosty. Te wymagania biznesowe są dość intuicyjne, dlatego można się skupić na procesie. I Roy podkreśla, żeby nie myśleć o tym, co będzie w przyszłości, żeby nie przejmować się takimi rzeczami jak niepoprawny input, dlatego że my bardzo często uciekamy w takie rzeczy, no, trochę niepotrzebne, zamiast skupiać się na właściwej logice biznesowej. A co jest logiką biznesową tego kalkulatora? No, dodawanie, czyli dodawanie liczb, ale zanim dodawanie liczb, na przykład dwóch, jedynki, dwójki, no to zwracanie liczby, jeśli podamy liczbę, albo pustego stringa nawet, e, czyli zwracamy zero, jeśli dostajemy pustego stringa. No to zacznijmy. Tu mam taki, taką wydmuszkę przygotowaną, gdzie, e, w pomie znajdziesz zależności mavenowe do JUnita piątki i do AssertJ'a. AssertJ jest moim ulubieńcem, dlatego że pozwala na pisanie takiego, em, takich ładnych, czytelnych testów. No i jeśli odpalisz sobie taki projekt w konsoli, to on powinien się zbudować, natomiast powinien mieć informację, że nie ma żadnych testów. No dokładnie, żadnych testów. No to zacznijmy. I w T D D oczywiście zaczynamy od testów. Tych linijek nie będzie dzisiaj za wiele, ale może uda Ci się zrozumieć, e, sam proces T D D. Zacznijmy od pierwszego testu, czyli od tego z pustym stringiem. I przede wszystkim musimy mieć jakiś kalkulator.
I teraz są dwie szkoły. Jedna mówi o tym, żeby zostawiać wszelkie błędy kompilacji, natomiast ja jestem z tej szkoły, gdzie testy powinny się kompilować, ale nie przechodzić. Więc stworzę sobie klasę string kalkulatora. Pakiety nie mają dzisiaj większego znaczenia. Za to podzielę sobie ekran, żeby widzieć zarówno kod testowy, jak i biznesowy. I na tym kalkulatorze wywołam sobie metodę add z pustym stringiem, którą sobie też stworzę w tej klasie. I ona nie powinna być voidem, tylko powinna zwracać inta. Może zwracać równie dobrze double'a, ale zacznijmy od czegoś prostego. I przyjmuję stringa, nazwijmy to inputem. I te, y, powinno zwracać coś irracjonalnego, czyli na przykład minus sto. Mm, jeśli wrócimy do klasy testowej, ile mam linijek? piętnaście. Świetnie. E, więc zostaje nam <laughs> jeszcze jedna linijka w teście na sprawdzenie. I sprawdzamy, czy to, co policzył nam kalkulator, to jest równe zero. I odpalam sobie teścik. I jak widzisz, test nie przechodzi z powodów biznesowych, dlatego że wynik tego testu, em, wynik działania kodu biznesowego zwraca minus sto, a powinien zwracać zero. Więc teraz robię najmniejszy możliwy krok, żeby zazielenić ten test, czyli zwracam zero w tym miejscu. I odpalam test jeszcze raz. Test przechodzi i to jest koniec drugiej fazy, fazy green, gdzie testy są zielone. I teraz następuje faza refactor, w której mogę upiększyć kod, ale tak, żeby nie zmienić jego działania. Czyli na przykład mogę dodać sobie statyczny import w teście.
Co prawda zrobiło mi się jakoś więcej linijek, ale jak pousuwam te puste, to mam z powrotem szesnaście linijek. I to jest moje szesnaście linijek i mam nadzieję, że przybliżyłam Ci trochę proces T D D. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje Dev szesnaście Challenge. Jeśli chcesz więcej T D D, to na moim kanale znajdziesz sporo filmów na ten temat. Wielkie dzięki za nominację i za stworzenie Dev szesnaście Challenge dla Bartka. Bardzo dobry pomysł. Natomiast moje nominacje lecą do Piotrka Siemieniuka, do Asi Otmianowskiej i do Jakuba Mrugalskiego. Pokażcie swoje szesnaście linijek. Powodzenia!